Siema, z tej strony Michaleqpl, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Jest to już drugi poradnik na moim kanale. Pod poprzednim poradnikiem wbiliście ponad 9000 wyświetleń, co jest w tej chwili najlepszym wynikiem na moim kanale. Też wbiliście prawie 200 lajków i prawie 100 lajków, co nam prawie daje 300 reakcji, więc bardzo wam za to dziękuję. Oczywiście. I co, jak pod tym odcinkiem będzie 100 łapek w górę, to robimy kolejny poradnik z Age of Civilization 2. Jeszcze nie wiem z czego, ale zobaczymy. A teraz co? Już zapraszam do oglądania. Ok, będzie to oczywiście poradnik z komend albo cheatów, po prostu z konsoli w Age of Civilizations 2. No i co? Weźmy sobie jakiś losowy kraj. Na przykład niech będzie, może być Królestwo Francji. Więc dobra, weźmy sobie graj oczywiście. I teraz po pierwsze mamy w grze w tej chwili 8 komend. Nie jest to dużo, nie jest to mało, ale trochę ich jest. Więc mamy takie najprostsze komendy, jak na przykład dodawanie armii, po prostu armii. I tak, na początku musimy oczywiście odpalić naszą konsolę. A żeby to zrobić, klikamy sobie tutaj w lewy górny róg, albo możemy kliknąć na klawiaturze F1, w zależności oczywiście, czy gramy na komputerze, czy na telefonie. Teraz tak, tutaj mamy, możemy sobie cośkolwiek wpisać i wpisujemy tutaj hi, czyli po angielsku cześć, po prostu. Dobra, mamy już naszą konsolę odpaloną i teraz po pierwsze musimy zaznaczyć sobie prowincję, na której chcemy po prostu dodać naszą armię w tym przypadku. Więc co, kliknę sobie na przykład tutaj i wpisujemy komendę po prostu army, czyli po angielsku armia, i to nam zawsze daje 300 armii. Więc to niby jest mało, ale zawsze może nam pomóc. Też jak na przykład wpiszemy army, nie wiem, 2000, to nam nie doda po prostu tej armii 2000, tylko 300. I ja już sprawdzałem, po prostu nie da się więcej armii dodać, więc to jest jedyny minus. Więc co, przejdźmy sobie do kolejnej komendy, która teraz nam da pieniądze. Oczywiście na logikę wpisujemy po angielsku money, czyli pieniądze, i to nam zawsze daje 450 pieniędzy, więc niby też mało, ale zawsze coś. Następną komendą, już trzecią, będzie komenda, przez którą możemy dodać cywilizację. Na przykład weźmy tutaj sobie tą prowincję, zaznaczmy i teraz wpisujemy komendę addciv I tutaj musimy wpisać tag państwa. Niestety nie znalazłem żadnej listy na tagi państw, więc musimy jakby sami się domyślać, jak to może być. Jedyne, które mi się udało znaleźć, na przykład jest tutaj, możemy sobie wpisać Ger 2, to nam tutaj doda o właśnie Republikę Federalną Niemiec. To jest na przykład taka jedna z tych komend. Możemy oprócz tego na przykład sobie tutaj wpisać S, P, Q, R i to jest Cesarstwo Rzymskie w tym przypadku. Albo na przykład jeśli sobie dodamy tutaj Pol 2, no to będzie oczywiście tutaj Polska, w tym przypadku Rzeczpospolita Obojga Narodów. Na przykład jeśli chcemy jakby inną formę Polski, to wpisujemy sobie na przykład Pol 3 i tu mamy już na przykład Drugą Rzeczpospolitą. Na przykład oprócz tych, po prostu musimy sobie kombinować, żeby je znaleźć. Francja, no to na logikę, skoro Ger to jest no, Germany po angielsku, więc trzy pierwsze litery po angielsku to powinno być zawsze państwo. W takim też przypadku Francja to będzie oczywiście add civ wpisujemy i będzie fyry A, na przykład 2 i tu mamy Francję. Więc tak wygląda ta trzecia komenda. Może przydatna, może nie. Zależy, jak się na to patrzy. Kolejna komenda, już czwarta, powoduje to, że możemy jakby zagrać jakimś państwem. Na przykład teraz gram sobie Francją, no tutaj mogę sobie wszystko robić. A na przykład załóżmy, że chciałbym zagrać sobie Anglią, więc co robię? Oczywiście odpalamy naszą konsolę i tutaj wpisujemy addplayer. O, w ten sposób. I jak mamy zaznaczoną tutaj właśnie Anglię, no to teraz mamy właśnie już tutaj drugiego gracza, którym będzie właśnie Wielka Brytania. I teraz jak zakończę sobie tą rundę, to tak samo widzicie, gram teraz Anglią. Więc tak to wygląda z tą komendą. A teraz lecimy do piątej komendy. Piąta komenda jest dosyć prosta do używania, też może czasem pomóc. Zależy, jak się na to też patrzy oczywiście. Więc co, kliknijmy sobie tutaj na przykład, nie wiem, niech będzie ta prowincja i najpierw oczywiście odpalmy sobie naszą konsolę. Wpisujemy tutaj diplomacy, o, w ten sposób i to nam dodaje 0,6 tych punkcików. Oczywiście to już jest bardziej przydatne, ponieważ czasem nam brakuje, a na przykład chcemy cokolwiek zrobić, ale też to są w sumie takie cheaty, więc nie wiem, czy to się w ogóle opłaca robić. No a teraz lecimy już do siódmej komendy. Ok, siódmą komendę i ósmą pokażę wam w tym jednym jakby podpunkcie. Czemu? Bo mamy tutaj jakby dwie powiązane ze sobą, ponieważ pierwsza komenda to będzie w tym przypadku ID.
Komenda ID nam daje to, że po prostu wiemy, jakie ma ID dane państwo. Na przykład kliknijmy sobie tutaj Kastylię Leon, wpiszmy ID i mamy tutaj pokazane ID tej cywilizacji, to jest 2. Ok, mamy tutaj 2 i teraz wpiszmy sobie ID dla tego właśnie państwa i mamy tutaj Aragonia 5, więc dobra. I teraz po co nam jest to ID? Bo w sumie to nie jest tag, bo to nie jest to samo co tag, więc po co nam to jest? I właśnie tutaj w ósmej komendzie to nam się przyda, ponieważ ósma komenda służy do tego, żebyśmy mogli sobie wypowiedzieć wojnę między dwoma różnymi państwami. Jak to zrobić? Wpisujemy war, czyli wojna oczywiście po angielsku, i wpisujemy sobie tutaj ID pierwszego państwa, w tym przypadku będzie to 2, i spacja i oczywiście drugiego państwa, czyli 5. I w ten sposób, jak to zrobimy, mamy tutaj wojna Kastylia Leon do Aragonii. Teraz na potwierdzenie tego, że jest tutaj wojna, zaraz pokażę wam, że zaczną się zmienić granice, proszę bardzo. Więc tak to wszystko wygląda. No i co? Są to wszystkie komendy w Age of Civilizations 2 na tą chwilę. Więc co, no, jak będzie jakaś aktualizacja z komendami, może coś się takiego stać, to oczywiście zrobię kolejny poradnik. Więc co, 100 lajków i kolejny poradnik z Age of Civilizations 2. Więc co, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, do następnego odcinka i cześć.